Hej, cześć, witam w nowym odcinku tej samej serii pod inną nazwą. No tak, zrobiliśmy nową serię z tego wszystkiego, ponieważ Henryk postanowił się przeprowadzić, postanowił, że nie chce już mieszkać na Księżycu. <laughs> Nie, postanowił, że chce się przeprowadzić, spróbować życia w innym miejscu. Nie czuł też jakiegoś wielkiego przywiązania. Chciał po prostu zacząć życie od początku, po śmierci swojej mamy. Tak więc oto i on, i jego nowa rodzina. Ma dziś urodziny, więc tak pomyślałam, że postanowiłby zmienić swoje życie, jak to niektórzy mają taką drugą młodość na przykład i chcą sobie zmienić swoje całe życie. Więc postanowiłam, że to właśnie zrobimy z Henrykiem. Przeprowadzimy się do innego miasta. I cóż, no zobaczymy, jak dalej im się potoczy to życie. Zasady są takie same, jeżeli chodzi o serię. Będą dalej odcinki trwające simowy tydzień. Po prostu zmiana otoczenia, a żeby nie było to konfundujące, chciałam po prostu zmienić nazwę serii, ponieważ skoro nie mieszkamy już w Lunar Lakes, no to dziwnie, żeby seria nazywała się nadal Lunar Lakes, nie? Więc oto pokazuję Wam dom. Jest to dom, który już tutaj był. Wprowadziłam ich do tego domu, dodałam tylko drobne zmiany, jeżeli chodzi o wystrój, w zasadzie spore zmiany. Nie zmieniałam za bardzo rozmiarów pokojów, ani nic takiego, bardziej po prostu umeblowanie, żeby dostosować bardziej pod tę rodzinę, także zapraszam do środka. Tutaj jest taki parking, też już tutaj był. Okienka, które włażą w sufit, ale nieważne, zapraszam do środka. Tutaj mamy taki salon, jest alarm, pamiętałam. Następnie tutaj można sobie coś podjeść, bo tu jest również kuchnia i śmierdzące żarcie, dobry start. Tu jest taka przestrzeń na czytanie książek i troszeczkę relaksu. Ogólnie ustawienie rzeczy co i gdzie było prawie takie samo, jedynie ja zmieniłam meble i troszeczkę zamysł miałam inny. Więc idąc najpierw może tutaj na dwór, na podwórko, będzie tutaj jacuzzi, standardowa sprawa, jak już było zresztą w poprzednim. Mamy tutaj taki piecyk do pizzy, bo uwielbiam te żarcia pizzo podobne stąd. Tutaj mamy stolik do rzeźbienia, wynajdowania. Piękne widoki mają, tutaj tropikalna wyspa, fajnie, fajnie. Zapraszając z powrotem do środka, bo tu nic ciekawego już nie ma wokół. Przejdziemy się może do łazienki, która się tu znajduje. Oto pierwsza z łazienek, tak się prezentuje. No, wanna, roślinki, taka prościzna, nic szczególnego. Dalej idziemy do pokoju Alicji. Pokój Alicji się ma tak. Tutaj dałam taki gwiazdozbiór na ścianie, który jest oświetleniem jednocześnie jakiś taki koszyczek, nocnik, jakieś kwiaty, łóżeczko, wiadomo, chociaż to łóżeczko już się nie przyda, ponieważ Dzisiaj ma urodziny. Tu mamy drugi pokój, który potencjalnie może być później pokojem drugiego dziecka. Na razie jest to pokój do rzeźbienia, do pracy Hailey. I tutaj mamy sypialnię. Sypialnię najmniej zmieniłam w zasadzie ze wszystkich pokoi. Wygląda prawie tak samo, ma tylko inne łóżko, okna, zasłony i tą szafę wymieniłam na inną, no i dodałam lustro, a tak poza tym i obraz, a poza tym jest wszystko to samo. I jest tutaj druga łazienka, też taka prościzna. Nic szczególnego. No i tak się prezentuje dom. Oczywiście zapomniałam powiedzieć, co to za miasto. Jest to Sunlight Tides. Jest to takie również tropikalne. Nie wiem, czy kojarzycie takie miasto, bo nie wszyscy grają w te storowe miasta, ale jeżeli nie kojarzycie, no to takie właśnie ono jest. Tak na szybko wam pokażę. Jest takie bardzo podobne do tak naprawdę Isla Paradiso. Jest to bardzo podobny vibe, ale jednak jest, no <laughs> mam nadzieję, mniej zlagowane. I cóż, no tutaj sobie będziemy teraz mieszkać, bo złoczyńcy pracują w wulkanie. I ja nigdy nie miałam przekonania do tego miasta, w sensie nie mam nic przeciwko temu miastu, ale jednocześnie nie mam w swojej głowie takiego czegoś, że to jest moje ulubione miasto. Zazwyczaj żyłam w takim przeświadczeniu, że wszelakie inne miasta są <laughs> fajniejsze i jakoś nie potrafiłam się tutaj nigdy utrzymać na zbyt długo. Raczej zmieniałam miasto, bo byłam sobie tutaj z jedną, może dwa pokolenia, także chcę przełamać to w sobie i stworzyć takie wrażenie dobre tego miasta, żebym dobrze się tutaj odnajdywała i czuła i bawiła, bo <laughs> niestety zazwyczaj stąd uciekam, więc mam nadzieję, że tym razem będzie inaczej. Też nie grałam tutaj za dużo, więc nie znam za bardzo simów, którzy się tu znajdują. Przeprowadziliśmy również tutaj byłego Hailey oraz jej syna. Oni mieszkają sobie tutaj gdzieś, znaczy oni już gdzieś poszli oczywiście, są na basenie, ale mieszkają w którymś tutaj domku, już dokładnie nie pamiętam w którym, ale gdzieś blisko. Dobra, dzieciak ma urodziny, to w zasadzie możemy od razu zrobić te urodziny. Nie widzę sensu, żeby czekać. Chciałam, żeby firanka się zapaliła w sam raz. No i dobra, dzieciaku, co z ciebie wyrośnie? Dobrze, losuję cechę. Okej, tchórz. W porządku. Dobra, zamówimy od razu sprzątaczkę, ponieważ była w poprzednim domu, no to dlaczego by nie teraz? Pogadajcie sobie. Kto przylazł? Ach, jacyś sąsiedzi losowi, dobrze. To możesz się przywitać z nimi. Zapraszaj ludzi. Tutaj dołącz sobie do grania. Dzieciaku, miałam ci dać tą zabawkę, dałam. Chciałabym w ogóle zrobić również zmianę wyglądu Hailey, ale myślę, że to dopiero po urodzinach. Urodziny ma za 2 dni, także chciałabym zmienić jej wtedy troszeczkę wygląd. W związku z tym, czy wy tam będziecie z telewizji oglądać? No i fajnie, to weź sobie A, z nim pograj w gierę. I tam też zaproś, bo widzę, się nudzi. <laughs> Dobra, dziecko, naszykuj się do spania. Chciałabym też włączyć na chwilkę story progression, żeby tu się troszeczkę podziało. No i dobra, co tam podjadasz sobie, bo zgłodniałaś, dobra, to ty się wykąp. A ty jak sobie podjesz, to zapraszam. Dobrze wam poszło. No dobra, może teraz się uda. No i dobranoc. No i wszystkiego najlepszego. No tak wszyscy powstają. Widzę, tam dzieje się dużo na mieście. No hej. Dobra. Hops. No i dobra. Pewnie kryzys wieku średniego jak zwykle. O, nie tym razem, czyżby? No oczywiście, że tak, no przecież. Matko Boska, anulowałam ci iście do pracy, co jest ze mną? Jazda do pracki. Tam sobie popoznawaj ludzi. No, a ty możesz już sprzedać to, co tam wytworzyłaś. Fajnie. Dobra, teraz możesz lodem robić. Chciałabym ci kupić szkicownik, ponieważ to też chyba podnosi umiejętności rysowania. Dam ci to po prostu do kieszeni. Możesz sobie tam zjeść coś. No i dobra, i do szkoły jazda. Troszkę ją przebrałam w międzyczasie, kiedy spała, także no. A potem możesz zrobić jakieś goferki. Czekaj, czekaj, zanim pójdziesz robić, to to sprzedaj, bo to jeszcze się roztopi i co wtedy? Boże, ledwo się wprowadzili, już są rachunki, nie wytrzymam. <laughs> Chciałabym, żebyś jeszcze poszła do sklepu. Dobra, chciałam, żebyś kupiła kaczuchę, nie świeczkę, świeczki nie, nie, nie. I dobra, i do domu. No i dobra, i fajnie, do lodówki odłożone. Kaczusia i płyn. Fajnie, fajnie. Dobra, możesz się wykąpać. Masz, proszę sobie. No to wyłaź. I teraz sobie proszę o ćwiczyć. Dobra, możesz iść sobie na wycieczkę. Jesteś taki umęczony, ale dobra, poczytaj sobie coś może. Czy nie, czekaj, ty chciałeś sobie te swoje eliksiry. Sport musisz na pewno zrobić. Dobra, no to możesz sobie poćwiczyć. W takim razie. Widzę, że to rysowanie, to szkicowanie to tak sobie dodaję, więc lepiej chyba jednak kupić sztalugę. Proszę postawić w takim inspirującym miejscu. To właśnie chciałam, żebyś sobie tam poprawił.
No i ty tu z koleżanką przybyłaś. No dobra, no to sobie poróbcie lekcję razem. <sighs> Jak tam ci, Henry, idzie? Jak skończysz, to się wykąp i idź spać. No, czuj się jak u siebie, młode. Naprawdę. <laughs> Jeszcze policyjny samochód to stoi, no pięknie. No dobra, pierwsze koty za płoty, nie? To mam farta tych złodziei ostatnio. Jessie, wiesz ty co? No i co? Warto było? Mhm. No i sobie uciekła, ta? Fantastycznie. No oczywiście, że uciekła. Boże, co za niekompetentna policja. <laughs> Chciałabyś być złodziejką? To mi się nie zdarza tak losowo. Ej, to będzie śmieszne. Proszę bardzo, spełniamy marzenia. <laughs> Rzadko gram w sumie karierą złodzieja, więc dlaczego by nie? Boże, jaki brudny ten kibel, weź. Weź to posprzątaj, dzięki. Hailey ma urodziny, wiem. Ty idziesz do szkoły, ty masz wolne dzisiaj. Daniel Przyjemniaczek jest twoim szefem? Kurde. Co ty tam do tej pracy potrzebujesz? Mechanika. Ale ty chciałeś sobie, pamiętam, tam w tych potkach siedzieć, to się zajmij tym na razie. Dziecko do szkoły. No, zdążyłaś w ostatniej chwili. No i dobra, i możesz sobie rzeźbić dalej. Weź, nie sprzątaj, nie ma czasu. <laughs> Dobra, jak ty się już lepiej czujesz po tych ćwiczeniach, to możesz sobie ćwiczyć dalej. No brawo, już 6. poziom, dobrze ci idzie. Potem se możesz zadzwonić do syna. No, nawet go możesz w sumie zaprosić. I sobie możesz później jeszcze ewentualnie zadzwonić do tej kumpeli swojej papuszki. A na razie, no to tak o. O kurde, jakie ładne już robisz te rzeźby, no w sumie na 6. poziomie, no to ma to sens, nie? Dobra, ten za 2 godziny jest dostępny, spoko. Stary się naćwiczył, to możesz już się umyć. Czekaj, dziecko. Weź sobie... Znowu będziemy się żywić tortem, nie wiadomo przez jak długi czas. Ale dobra. I chciałabym, żeby Hailey zdmuchnęła świeczki. Czekaj. No. Czekaj. Weź sobie torcik. Oczywiście, że ma kryzys wieku średniego. Każdy ma kryzys wieku średniego w tej grze.
Dobra, i ciebie chciałam poprosić, żebyście się postarali o dziecko. Skoro już Hailey jest w tym wieku przejściowym, że już nie zostały jej 2 dni i tak dalej, więc to żeby łatwiej było. A, proszę bardzo, dzieciak lekcje, okej. Boże, teraz naprawdę. No dobra, no to se pogadajcie. Ja ci przez noc zrobię makeover. Jak tam skończyłaś lekcję? Skończyłaś, to do spania. Czy się udało? Udało się, super. To jak się udało, to idź sobie spać. A ja was tu poogarniam. Dobra, może dzisiaj w końcu ci się uda zaprzyjaźnić z tym swoim synem. Zaprosić go przede wszystkim. Przyjdziesz dzisiaj? Za 6 godzin, bo ty gdzieś tam... A, widzę, pracujesz tam w mechaniku. Planuję wbić po prostu umiejętności po kolei, nie? Coraz większy poziom i jak już wbiję 10. poziom, to zmienię jej karierę na samozatrudnienie kolejne i tak będzie sobie skakać po tych samozatrudnieniach. A jak fajnie, że zdołałaś powstrzymać wymioty i poczekać. Albo nie. <laughs> Który ty masz już poziom? Poziom rzeźbienia 7. No, zasuwasz. Widzę tam, ale awans dostałeś, Henryku. Gratulacje. Dobra, możesz iść, nie ma problemu. Chciałam książki kupić, więc zanim ty wrócisz, to może byś po te książki skoczył. Tu jest biblioteka czy księgarnia? Biblioteka. Gdzie jest księgarnia w tym mieście? Ja jeszcze będę się tutaj gubić teraz. Dobra, tu jest. Kupuj książki. Jakaś kicia tu przeszła. Cóż to za kicia? Jaka piękna. Hej. Tornado. No dobrze. To idź sobie, tornado. Drugi poziom. No. I do domu. Jak ty się tam z tym dzieciakiem skumplowałaś? Jakiś Hektor, gdzie on w ogóle jest? Tu. Taki dzieciak. No dobra. To twoja pewnie siostra jest. Zgadza się, siostra. Starsza, bo chodzi do liceum. Tutaj mamuśka, tatko. Dobra, okej. No już ta twoja koleżanka się, widzę, zestarzała. Też sobie pogadaj z tym swoim koleżką, jak już przyszłaś do niego. No, pobawcie się. No i dobra, możesz już lecieć do domu, bo już późno w sumie. No, wy już śpicie.
Okej. Co cię tam zerwało telefon? Kto tam? Spamy? No i dobranoc dalej, no dobra. Okej, i ty możesz sobie iść spać, no toś se pospała. Prawda jest taka, że chciałabym jej tę ciążę skrócić i chciałabym, żeby już dziś urodziła, ponieważ chciałam, żeby urodziła jeszcze przed urodzinami, ale nie chciałam, żeby później wiek się przesuwał i w ogóle, także no już dziś urodzi dzieciaka. Taki wcześniak trochę, no ale dobra. No dzięki ci, Henryku, że posprzątałeś. Dzisiaj znowu masz wolne. Tam sobie poćwicz. Sprzedaj tę rzeźbę. I dobra, i kolejny poziom. Dobra, dziecko by się chciało pobawić, to spoko. Poczytaj sobie. Albo sobie nie poczytasz, bo idziesz do szkoły. No to jazda. Ty jak się już ogarniesz, to idź się myj. A tu ci kupiłam podwójnie te książki, no spoko. No i dobra, chciałabym tak zrobić, okej. Córka. Nie myślałam, że to tak szybko pójdzie, ale córka, dobra. Nazwiemy ją po prostu... Tak ją nazwiemy. Proszę bardzo. Wow, ale cechy fantastyczne. Nie no, losujemy jeszcze raz. Okej, a może coś lepszego? Tak polosuję kilka razy już. Jest i dzieciak. Proszę dać mu butelkę i do końca wsadzić. Dobra, możesz sobie troszkę poćwiczyć. Tam tylko do wbicia poziomu, bo trzeba się wszechstronnie rozwijać. <laughs> Trochę może, wiesz, ruchu ci się przyda, jak ciągle siedzisz z tym rzeźbiarstwem, to to jest męczące dla plecków. Telefon, kto tam, co tam, weź odbierz. Nie, nie będziemy do Chin zasuwać, co wy. No dobra, to była ta książka z pracy, to możesz sobie przeczytać. I spoko. Dobrze, idź do Hektora. Widzę, żeś się z nim skumplowała mocno. Czekaj, jaką ja bym ci mogła dać tutaj rzecz, żeby ci to jakoś pomogło? Co ja bym ci dała to, że szybko się uczy. No to jest fajna cecha. Dobrze, możecie sobie iść tam. Boże, jak ty schudłaś nagle, Matko Boska. <laughs> Kurczę, poćwiczyła chwilę i już schudła w ogóle całą wagę ciążową, nawet chyba więcej, niesamowite. Dobra, ty chcesz kolejny poziom kariery.
Chcesz na wycieczkę i spędzić czas z tatą. Dobra, dziecko. Co u ciebie? No, pobaw się tam z dzieckiem, jak skończysz czytać. Dużo ci zostało? No, sporo, to leć teraz lepiej. Lubię sobie w nowym mieście tak poruszać co jakiś czas to story progression, żeby się coś podziało nowego. Dobra, co jeszcze, dzieciaku? Oprócz nakarmienia. No już nic, ale możesz się pobawić z nią troszeczkę i do końca. Juniper. Juniper? Boże święty, nie Juniper, tylko Alicja. Proszę sobie poprosić o pomoc Henryczka. A możesz jej na przykład pomóc, czy nie bardzo? Bo to fajnie by było z twojej strony. Proszę, żebyś jej pomógł. Możesz to zrobić? No, dziękuję. A ty poczekaj, zanim zjesz, to się zaopiekuj małą. Zmień jej pieluchę. Chyba tyle, o to tylko chodziło, nie? No dobra, to do końca. Wow, właśnie zdałam sobie sprawę, że obie córki mają imię na tą samą literę. To nie, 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 nie toaleta. Zjedz sobie i możesz iść spać. Stary, co robisz? Się przeglądasz w lustrze, dobra. Czekaj, ty, zanim pójdziesz spać, to sprzedaj, idź do toalety i idź spać. A ty już możesz iść spać. Fantastycznie się dogadaliście. Widzę, że się nasz tutaj Ron zaczął spotykać. Odłóż ją tu, idź zjeść. A w tym czasie jej zrobimy szybkie urodzinki. Żeby już po tym jednym dniu była dzieckiem. I stary się zabierze za naukę. Dobra, zostaw. A, dobra, jak już chcesz bardzo, to posprzątaj. A mogę się pobawić z dzieckiem od razu? Nie, to chyba tylko jak dzieciak się bawi sam, to można z nim. To idź się tam pobaw. I mogę teraz dołączyć? Mogę, dobra. No to się pobawcie razem. O Boże, ty się nie lubisz z tymi ludźmi, czemu? A bo to pewnie przez te plotki, weź, dobra. Musisz się pozadawać z ludźmi. To niedobrze, żeby cię tak wszyscy nie lubili w tej robocie, chociaż tak sobie wyrównaj na zero. A ty idziesz dzisiaj do szkoły? Idziesz, dobra, to się planujemy ogarniać tutaj. No, ktoś dzwoni, kto tam dzwoni? Dobra, kumpela, no to możemy sobie pogadać. Może ci się uda zaprosić tego swojego syna nareszcie. Znowu pracuje, ja nie wiem. Nigdy nie ma dla nas czasu. Może to wymówka po prostu. Nie chce się z nami spotykać. Co tam, dziecko? Dobra, poucz ją troszeczkę. Dobra, możesz ją przy okazji... No, idziemy tutaj, nie przeszkadzać panu sprzątaczowi. Odłóż dzieciaka, daj jeść. I ty też sobie możesz zjeść. No i możesz sobie ją tam pouczyć. Ty jak się tak dobrze bawisz, na razie to możesz sobie odrobić prackę domową. A potem możemy sobie iść do miasta.
Wszyscy. Dziecko już tam zmęczone, więc nici z tego wszystkiego. Idź, naucz ją korzystania. Na weekend wychodzimy sobie z domku. O kurczę, on ślub wziął znowu. Patrzcie, chciał ślub z Hailey, a wziął teraz, kurczę, z jakąś babitą inną. Z kim ty tam ślub wziąłeś? A, z taką jakąś Lauritą, okej. Jesteście razem, widzę. Oj, masz teraz dwójkę przybranych dzieci. <laughs> Jesteś stypującym starym. Dobra, kto tam wstał? Henry. I jutro Alicja ma urodziny. Chcesz wziąć ślub. Ja ci to zablokowałam, ale nie wiem, co z tego będzie. Spróbować możemy. Weź może dziecko naucz korzystania, jak już bierzesz je na ręce. Dobra, ty się wykąp, zjedz. Sobie zaraz pójdziemy. Ty też możesz wstawać, jeść, wykąpać się. Tobie zlecę zrobienie jakiegoś śniadanka. Dodatkowo, żeby cokolwiek było. Dobra robota. No głodny nie byłeś, ale rozumiem, chcesz spróbować. <laughs> Co tam podajesz ludziom? No dobra, rachuneczki popłacone. Też weź sobie prysznic. Czy ja ci dam, żebyś to sprzątała? Tak. Nie, nie, to weź idź prysznic, weź. I dobra, zrobimy sobie grupę i się wybierzemy na przykład na festiwal. Myślałam trochę nad basenem, ale może zabierzemy się jednak na festiwal albo na jakąś plażę w sumie. No dobra, tu możemy się wybrać. Jazda ekipa. Jedziemy na plażę. Dobra, zrobimy tak. Ty odłóż tu dzieciaka, ty sobie zapraszam tu. Ja chciałam ci zaproponować opalanie, ale tak średnio widzę, to tutaj jest, także możesz sobie iść na windsurfing, dlaczego nie? A ty sobie możesz tutaj popływać z rurką, śmiało. No może dziecko to tak lepiej nie siedź w samym centrum słońca, może gdzieś jakiś chociaż pod jakimś drzewkiem, co? Możesz się tu pobawić. No i akurat się rozpadało, no bo przecież. O matko boska, jak cię wywiało daleko, babo. I co, i koniec? Ja cię poproszę, żebyś ty tu wróciła. Nie no dobra, zbieramy się, jak tu widzę burza, no to już gruba sprawa. Gdzie ten dzieciak jest? Tutaj? Się do domu zbierasz? Noście się wybrali na plażę, no to zaczęło padać akurat, nie? To... No i tęcza jest, fajnie. To może pójdziemy sobie po prostu na festiwal. I co tam można coś na festiwalu robić w zadaszeniu? Czy tu wszystko też na otwartym terenie? Tak 50-50, dobra. I dzieciak głodny. To weź ją Nakarm. Matko, wy to tak się nadajecie, aż strach. Gdzie ty idziesz, stary? Nie idź do domu. Dobra, wiesz co? Jednak idziemy do domu wszyscy, bo to nie idzie ewentualnie. Ewentualnie, ewidentnie. To nie idzie, plus jeszcze padać zaczęło. Ja nie wiem, co to za wypad. Zimno pada. Kurde, jak letnie wypady w tym roku. Nakarmiłeś to dziecko w końcu? Nie, okej. To znaczy nie okej, nakarm na podłodze. I też się idź ogarnij, wsadź małą do kojca. No już nie płacz, nie płacz, nie ma co. Dobra, kąpiel z bąbelkami. Rany boskie. No tak, poprzednio wiecznie padało, to teraz też. No i dobra, i możesz sobie robić dalej. Jutro możemy spróbować pójść na festiwal. Może nie będzie padać. Ale ci się szybko, Hailey, zmienia waga. No tak to nieraz mają simowie niektórzy. Gadaj sobie z tym swoim synem, może ci się w końcu uda. Udało się, dobra. Możesz podać sałateczkę jakąś. No dobra, jak już wstałaś, to możesz nakarmić od razu małą. I siebie też tutaj możesz ogarnąć. Kurde, dwie łazienki to jednak przywilej. Co, nie udało się? Czemu płaczesz już? Nie zdążyłaś. No dobra, no to nie płacz. Podaj naleśniczki może. Ja znowu cię zapomniałam przebrać, więc zajmę się tym. Alicja ma dziś urodziny. Dobra, dawaj, nauczysz się już, dzieciaku, wierzę w ciebie. No dzięki, Henry. Możesz odłożyć? Ty chciałeś sobie poprawić sport, także jazda, możesz sobie poprawiać. Dobra robota. A ty sobie dalej tam rób. No już w kamieniu możesz rzeźbić, wow. Dobra, stary, później sobie poćwiczysz. Muszę z córką pospędzać czas. Dobra, chcecie się pobić na poduszki? To możecie sobie to zrobić. No pobaw się siostrą. Dobra, pogadaj sobie z tą twoją koleżaną. I się wykąp, jak skończysz. No bo będziemy się żywić tortem same urodziny prawie w tym odcinku. No dobra, to idź sobie się ogarniaj. A sy go zaproś. No spoko. Dobra, dziecko głodne. Możesz jej dać butelkę. No i zaproś do środka. Ty proszę, żebyś zaprosiła tego swojego syna. Spoko. Też go zaproś do środka. No i okej, zdmuchnij sobie świeczki. Dobra, wybieramy cechę, czytaj, losujemy cechę, ale tym razem akurat chciałabym wybrać i wegetariankę. A dlaczego wegetariankę? No bo w sumie ma ulubione jedzenie wegetariańskie i tak zawsze mi się to kojarzy, że mam w głowie, że mogliby w sumie być wege.
Dobra, zapraszam na torcik, smacznego wszystkim. Ty możesz się zapoznać w sumie z tym twoim przyrodnim bratem. O wiek go możesz zapytać, bo nie wiem dokładnie, ile między wami jest. Co, dziecko? Do spania. Idź tam ją do końca wsadź, idź spać. Ty też idź spać. Proszę się Alicją zająć. No, no nie obrażaj go, tylko historyjki mu poopowiadaj. W sumie fajnie się ubrałaś, nie wiem, chyba ci zostawię nawet te ciuchy, zmienię ci tylko fryzurę i to wszystko. No i dobra, możesz sobie użyć tej obrzydliwej toalety i iść spać. I tak oto kończymy dzisiejszy odcinek, pierwszy w tej serii, kontynuacja tą rodziną. Mam nadzieję, że wam się podobało, że taka zmiana jest w porządku, takie odświeżenie i że też zachęcicie się do poznania tego miasta, <laughs> tak samo zresztą jak ja. I cóż, no żegnam się z wami, życzę wszystkiego dobrego, fantastycznego i pa pa!